Nagrywa się, kurde. Siema, tu Mikolike 222 w kolejnym odcinku 84 z Minecraft Survival na Bedrocku sezon 2. Znaczy na sezonie drugim to jest 43 odcinek? Chyba tak. Nieważne, dobra. W dzisiejszym odcinku przyzywamy Withera. Jak widzicie, mam bardzo dużo czaszek. Jeszcze tu jest co ciekawe, twierdza netherowa. Zbroję mam taką se, troszeczkę poharataną. Ale dobra. W tym odcinku spróbujemy z nim, właściwie z nimi, bo będę robił w konia dwóch Witherów walczyć. To się dzieje. To się dzieje. Schron buduj. Okej. Dobra. Idziemy, kurde, na niego. O, netherite, nice. Mam totem nieśmiertelności, jakby co. Na razie jest dobrze, nie stwarza tutaj zagrożenia. Ej, jak go robimy nieźle. Dzięki farmie totemów mam 3 totemy nieumierania. Chodź, Wither, chodź. Łatwo z tobą. Ej, jak nam to łatwo idzie. Już trudniej było, o wiele trudniej było z Wardenem. Gościu, jaki ty jesteś łatwy już.
Ma już mniej niż połowę. Kurde. Gdzie ty jesteś? Tu. No, gdzie ty spierdzielasz? Okej, nawalamy go. No i już po tobie. <laughs> Mamy go z głowy. 4 minuty walki. Esa z tobą, frajerze. Patrzcie. Ej, tutaj było bardzo łatwo, nie powiem. Fakt, żeby mi gwiazda nie spłonęła. Mam gwiazdę? Mam, czekajcie. Wezmę sobie to. Tak to se zrobię. Czekaj. Ej, nie spodziewałem się, że tak łatwo to wszystko pójdzie. Mam jeszcze stack tych. Stack koksów. Mega łatwo. Szczególnie, że mam dużo stack tych, nie koksów, tych enchantowanych, tylko tych nieenchantowanych, dobra. Fuck, ile tego netherracku. Nawet totemu żeśmy nie użyli. No to co? Żeby było troszeczkę trudniej, spróbujemy sobie dwóch witherów naraz odpalić. Och, Magma Cube. Czekajcie. Bo z dwoma witherami już może być trudniej. I to sobie gdzieś schron zrobię. Z jednym witherem było Essa. Takich to mógłbym ze 100 pokonać. Tak pojedynczo oczywiście. Dobra.
No i fajnie, mamy pierwszą już netherową gwiazdę. A, słuchajcie, zbieram te gwiazdy, bo to nam się naprawdę, naprawdę przyda. Naprawdę, naprawdę przyda. Buduję sobie schron, żebym miał gdzie spieprzać, jakbym miał mało HP bardzo. Zresztą mam jeszcze 3 totemy, nie? Ale jak jest Wither na ziemi, tutaj on bardzo spieprza. Jakby to była Java, to mógłbym ich pokonać ze 3 i by było o wiele łatwiej, bo na Bedrocku Wither jest trudniejszy niż na Javie. Bo na Javie ma 300 punktów życia, mniej niż Wither, mniej niż Warden, a tutaj na Bedrocku ma 600 punktów życia. Także to nie przelewki. Ma więcej HP niż Warden na Bedrocku. Także no. 600 punktów życia, czyli 300 serduszek, jakby ktoś nie wiedział. Dobra. Nienawidzę, jak netherrack mi się tutaj pakuje i mi zawala ekwipunek cały. Ale dobra, przeżyję. No, mamy krzemień przy okazji. Tu jest gdzieś lawa na 100%. <laughs> Ej, gdzie miałem wyjście z tego schronu? Gdzie ja kopałem? Pokonałem Withera, kurde, nie mogę znaleźć drogi, z której ja wychodziłem, nie? To są dopiero jaja. Widziałem, że tam nam Wither odkrył Netherite. Także bardzo fajnie. Zauważyłem, że było o wiele bardziej łatwiej, niż mi się wydawało na początku. Tu gdzieś był netherite. Dobra, no nieważne, później sobie sprawdzimy. Dlatego właśnie się nawalam z tym frajerem w netherze. A teraz z dwoma frajerami. Złote jabłko na drogę. Stawiamy. Jeden. Fuck.
No i stawiamy tutaj dwa. Hop. Hop. I hop. Spierdzielamy. Czekajcie, może ustawię to bardziej. O, żebyście widzieli HP. Mam nadzieję, że widzicie dwa paski. Tam mam schron. Lecimy, dobra. Chodź, jak fajnie, że tutaj podleciałeś. Mamy pierwszego frajera. Spamię tymi strzałami jak nienormalny. Gdzie on wyleciał? Dobra, to my się zajmujemy drugim liderkiem. On jest o wiele trudniejszy od smoka. Ale jestem wykokszony, więc mi tutaj zagrożenia nie stawiacie. Widzę, że w ogóle nie muszę korzystać ze schronu. Sytuacja jest jak jest, lekko laguje. No nie widzę tych debili, kurde. Zniknęli mi. O, ja pierdzielę, jak laguje. Okej, widzę ich. A ty snajperze. I mają daleki zasięg tych czaszek, nie?
I już ma połowę. Okej, regeneracja. Został mi jeden totem. Lecimy. Fuck, jak mną miotają. Okej, nie żyje jeden. Jeden nie żyje, patrzcie. Wither pokonał Withera, co jest? What the fuck, co się dzieje? Z łuku go nie mogę trafić, bo ma połowę HP, widzicie? A nie, mogę. Nie, nie mogę. No. Spierdziela, bo się mnie boi. Kurde. Okej, dostał wciry. Jeszcze gaz dołączył. Okej, nie żyje. Łatwo, słuchajcie. Teraz gaz.
Cześć.
Dobra.